My tu w Oświęcimiu mamy obowiązek przypominać wszystkim o tym, jakie, jakie skutki przyniosła druga wojna światowa i ta agresja, która wylała się na Europę i była spowodowana przede wszystkim tym, że jedni ludzie konkretni chcieli zniszczyć drugich dla własnych jakichś celów i interesów. I ten symbol, który tutaj mamy nieopodal Oświęcimia, czyli Muzeum Auschwitz-Birkenau, niemiecki obóz koncentracyjny hitlerowski, przypomina bardzo jasno, do czego może prowadzić nieodpowiedzialność, brak wspólnoty, porozumienia i też po prostu chęć niszczenia drugiego za wszelką cenę. I to jest nasz obowiązek, zresztą Oświęcim jako miasto pokoju dba o to, żeby ta historia była przekładana tą dzisiejszą współczesność. Trzeba wyciągać wnioski z tego, co się wydarzyło, z historii. Trzeba przypominać, budować wspólnotę. Ja myślę, że dzisiaj w Europie jest, niestety nie ma tej wspólnoty, nie ma tego myślenia w kategoriach właśnie tego, że musimy bardzo często siadać do stołu, żeby porozmawiać i słuchać się wzajemnie, dlatego że jest, mam wrażenie, takie poczucie, że silniejsi mogą narzucać słabszym różne rozwiązania, a to zawsze się kończy źle.